Wykorzystuje pole A, wyrzuca Rybniczan na szeroką, ale nie korzysta z tego Jarosław Hampel, który też próbuje po zewnętrznej. Maksym Drabik teraz, ależ się wcisnął między Rasmusa Jensena a bandę. No to jest ta pewność siebie, zbudowana prędkością motocykla. Nie ma, więc Pludra próbuje przy krawężniku, korzystając z tego, że nie ma tam odsypanej, wyprzedza Rasmusa Jensena.
No!
I trybuny szaleją po raz pierwszy dziś i Pludra wiezie dwa punkty, chociaż Rasmus Jensen jeszcze postara się je odbić. Przemka Pawlickiego zdecydowanie najlepsza. Pedersen teraz wywozi Rohana Tungate'a, z czego korzysta Damian Ratajczak. Jest 5-1 dla Falubazu, chociaż Niki, ale szarża, zadzwonił rok 2007 i pyta co u nas. Nikodem po raz drugi w tym meczu na prowadzeniu, a Tungate przedziera się przed Pawlickiego i z 1-5 jest 4-2 dla Rowu, a może nawet gospodarze wyjdą za chwilę na podwójne prowadzenie.
No!
To się właśnie dzieje, chociaż Damian Ratajczak wjeżdża teraz pod Tungate'a, ale nie ma miejsca przy krawężniku. Znakomicie rozegrali to żużlowcy gospodarzy po tym nie najlepszym, delikatnie mówiąc, pierwszym okrążeniu. Damian Ratajczak teraz z kolei przeszkodził niechcący Przemysławowi Pawlickiemu i sytuacja Falubazu robi się coraz gorsza. Pedersen, trójka, nawet nie patrzy na Rohana Tungate'a, ale Australijczyk takiej pomocy nie wymaga, bo jego przewaga nad żużlowcami gości jest już wystarczająca. Prezes Mrozek powiedział, że dziś w Rybniku nawet pchły na głowach mają stać w parach. No co prawda Pedersen i Tungate wielkiej pary nie tworzą, ale nie ma to żadnego znaczenia. Kibice wiwatują, bo to był znakomity, być może przełomowy wyścig dla rybnickiego Rowu w tym meczu. 3 Pedersen, 2 Tungate, 1 Ratajczak.
To niewykluczone, że to jest jego laczek.
A może. A to tutaj już Niki oglądał się.
Tak.
Ja myślałem w pewnym momencie, że on patrzy w stronę swojego silnika, a to ewidentnie chodziło właśnie o...
Kiedyś była taka sytuacja z Przemkiem Pawlickim w Zielonej Górze, gdzie odpadła osłonka ta po lewej stronie z tyłu motocykla. Bieg został.
Delikatnie Maxem Frickiem, tam mogą być małe problemy. Defekt Dominika Kubery, defekt Dominika Kubery w takim momencie. Takie rzeczy dzieją się w półfinałach.
Janowski, Lambert, jaki pakiet! O!
Robert Lambert w swoim stylu, chciałoby się powiedzieć. Delikatny ruch na czwartym polu.
Ale jaka to jest radość, wszyscy to nasz, to nasz.
Tak, no ta gra toczy się nie tylko na torze, ale pod taśmą też.
No nie.
Ileż...
Bartki po stronie lubelskiej, Tarasienko i Miśkowiak po stronie grudziądzkiej. Jeszcze zapraszany bliżej taśmy Jakub Miśkowiak, ale jak tam dojedzie, to mu tylne koło spadnie z górki i tyle będzie z wyścigu. Taśma idzie w górę, znowu dobrze Jaworski, znowu dobrze Zmarzlik, ależ to jest startowiec Ten młody Jaworski, teraz czy on wytrzyma napór, bo że napór będzie to na 100%. Bartosz Zmarzlik już uciekł, Wadim Tarasienko jako pierwszy rzuca się w pogoń za Bartoszem Jaworskim. Na razie pierwsze okrążenie Jaworski przejechał bezbłędnie. Wadim już mu siedzi na kole, już poszedł szeroko, już za moment wyprostuje furę, postawiło go delikatnie, w związku z czym Jaworski cały czas ucieka. Wadim Tarasienko cały czas po szerokiej, tam nie ma za dużo tego materiału, ale próbuje, ciśnie, wywiera presję na Jaworskim, czekając na najmniejszy błąd żużlowca Motoru Lublin, ale ten mylić się nie chce. Jedzie bardzo mądrze Jaworski. Kolejna próba, to już trzecie kółko. Teraz Wadim wykontruje i będzie próbował pokazywać się po lewej. Wadim Tarasienko teraz to zrobi. Trzy kółka wytrzymał Jaworski. Jeszcze Miśkowiak próbuje się tam podłączyć. Jaworski będzie próbował kontry. Bartosz Jaworski, no nie, aż tak dobrze to nie będzie. Jakub Miśkowiak zbliży się jeszcze do Bartosza Jaworskiego. Miśkowiak nie da rady, nie da rady.
I Jason Doyle, ale teraz do niego niewiele brakowało, żeby dołączył Karczewski, który teraz traci jedną, a teraz drugą pozycję i już junior Włókniarza zamyka stawkę. Co tu się wydarzy w ostatnim łuku? Thompson w szeroką, przy krawężniku Doyle. Thompson zrobił to! Anders Thompson minął na kresce Jasona Doyle'a. I proszę bardzo, Anders Thompson ze startu bardzo dobrze, ale Piotr Pawlicki też nieźle na podwójne prowadzenie wyjdą goście, na to się rysuje. Nie, nie, bo traci Martin Vaculik pozycję na dystansie, a i Thompson jest jeszcze zagrożony. 3-3 w tej chwili, no bo Słowak zamyka Thompsonowi, Thompson szeroką, Pawlicki do krawężnika, Thompson się wybroni, wybronił się Anders Thompson. Ostatnia szansa, żeby coś się zmieniło jeszcze. Martin Vaculik w szeroką, bardzo szeroką! Vaculik! Pawlicki, Thompson, Lampart, Vaculik poszli nieźle goście, ale bardzo dobrze Piotr Pawlicki zrobił miejsce dla Lamparta. Objeżdżają goście gospodarzy. Dla Gorzowa wygrali, ale nie mówi nie jeszcze Piotr Pawlicki, który nagle wskakuje między zawodników gości.
Kroi Lambertowi trzeci raz na starcie. Lambert dzisiaj nie dał się nikomu pokonać. Łaguta na trzecim, Sajfutdinow na czwartym. Poszła taśma, wkroił. Trzeci raz wygrywa ten start Brady Kurtz. Lambert zamknięty w krawężniku, jest w tarapatach, ale zostaje zupełnie Artiom Łaguta. Bardzo szeroko wybiera się Emil Sajfutdinow. Lambert mu przeszkodził. Sajfutdinow jest piekielnie szybki. Widać to było od Razu, że nawet jakby musiał ten motor wziąć w łapy, przestawić w inne miejsce, to i tak by poszedł wszystko, ale z przodu Brady Kurtz, Brady, który szukał bardzo długo, ale w końcu znalazł, w końcu dojechał na ten mecz. Łaguta jedzie ostatni, no i bądź tu trenerem teraz Śledziem, który no nie ma nikogo, kto powtarza dobrą, pewną jazdę, ależ tam musi być ból głowy. Nie będzie miał seniora bez zera przed biegami nominowanymi. Każdy zalicza wpadki, każdy zalicza złe wyścigi. Brady Kurtz długo, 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 ale jest w tym meczu. Wygrywa drugi zawodnik wrocławskiej Sparty indywidualnie. Kurtz, Sajfutdinow, Janowski, Dudek. Poszli, Kurtz nie ma układu nerwowego, Janowski za nim, wysoko, szeroko, Sajfutdinow z Dudkiem, ależ wystrzeliło Kurtza na podwójnym prowadzeniu wrocławianie, więc zaczęli ten rewanż, więc to jest być może ta chwila, szybko Maciej, oj, za szybko, bo z drugiego na czwarte przemknęli przed nimi Emil Sajfutdinow i Patryk Dudek, a Emil chyba jeszcze nie skończył się ścigać o pełną pulę w tym wyścigu. Brady Kurtz pierwszy, oj, po płocie, po bandach, po maksymalnie szerokiej przestrzeni. Emil Sajfutdinow, Brady Kurtz, Sajfutdinow, ta rywalizacja jeszcze nie jest zakończona. Na remis układa się ten wyścig inaczej, na prostych rękach ten łuk, ale tutaj będzie Kurtz górą. Kurtz dobrze wybiera. Kurtz jak już się odnalazł na tym torze, to może nie powiem, że go polubił, ale chyba już coś złapał, chyba coś wie. Będzie drugie indywidualne zwycięstwo Australijczyka w barwach Betard Sparty. Emil do końca, no!
Ależ to był przejechany ostatni wiraż. Chyba Brady, ale ten pomysł na zakończenie tego wyścigu to mogło się udać, gdyby to było wyjście z pierwszego.
Ja!